Wyjaśniam dlaczego, ale tutaj również zbiorę pewne rzeczy i oczywiście podpowiem, co można zrobić, żeby nie, dzieci nie zamykały serca, dlatego że przychodzą na świat z otwartym sercem.
Żyjmy coraz lepiej po raz siedemset dziewięćdziesiąty siódmy. Witamy w miejscu, gdzie wiedza i doświadczenie łączą się z pozytywną energią.
Nazywam się Iwona Majewska-Opiełka, jestem psychologiem transpersonalnym, wspierającym rozwój osobisty i duchowy.
A ja nazywam się Tomek Kniat. Nie jestem psychologiem, jestem techniczny, jestem adeptem rozwoju osobistego, bardzo to lubię. Razem tworzymy podcast, właśnie ten, którego słuchanie powoduje, że naprawdę żyje się coraz lepiej. Wiemy to, bo tak nam mówią nasi słuchacze.
Zapraszamy do wysłuchania kolejnego odcinka i mamy nadzieję, że nowe głosy dołączą do tych, że warto nas słuchać. Dzień dobry, kochani, w sobotę. Dziś audycja związana z dziećmi. Jak to w sobotę? We wtorek mówiłam, w jeden z wtorków, mówiłam o zamykaniu serca. Jest też audycja, duża audycja, film nagrany na ten temat, mówiący o tym, dlaczego to serce zamykamy. I oczywiście mówię tam o tym, że w znacznym stopniu dzieje się to w czasach dzieciństwa. Wyjaśniam dlaczego, ale tutaj również zbiorę pewne rzeczy i oczywiście podpowiem, co można zrobić, żeby nie, dzieci nie zamykały serca, dlatego że przychodzą na świat z otwartym sercem. Przede wszystkim dzieci zamykają swoje serca dlatego, że nie są kochane. Ale to są zazwyczaj sytuacje już takie bardzo drastyczne, sytuacje takie, gdzie dzieci są zaniedbywane, gdzie dochodzi nawet do choroby sierocej, bo rzadko miewają kontakt w ogóle z dorosłą, kochającą osobą. Więc oczywiście te serca nie są takie aktywne. Bardzo często dzieci, które wychowywane są w instytucjach wszelkiego rodzaju, no, zamykają sobie te serca, żeby nie cierpieć. Dzieje się tak wtedy, kiedy oczywiście nie mają do czynienia z kochającym, czy przynajmniej właściwie wykonującym swoje obowiązki personelem. Ale prawdę mówiąc, ludzie, którzy pracują w takich instytucjach, muszą otworzyć swoje serca.
Ale też może być często tak, że są na tyle wrażliwi, bo zdarza się tak, że są na tyle wrażliwi, na tyle ich boli to, co widzą, że po prostu <laughs> zamykają te serca, żeby nie widzieć i reagują potem jak automaty, a reagując jak automaty powodują, że z kolei dzieci zamykają te serca. Więc to są takie sprawy, które są bardzo mm, poważne. Natomiast rodzice bardzo często zupełnie nieświadomie i w najlepszej woli jakby powodują, że te serca dzieci się zamykają. Jedną z tak, jeden z takich elementów to jest częsta zmiana miejsca zamieszkania, powodująca, że dzieci wciąż muszą nawiązywać nowe znajomości i przeżywają ból związany z tym, że rozstają się z dawnymi koleżankami, z dawnymi przyjaciółmi. To jest dość częsta sytuacja, po to, żeby nie cierpieć, żeby nie czuć kolejnego bólu związanego z faktem, że nie zobaczę już ani Basi czy Kasi, przynajmniej nie zobaczę jej długo. No, dzieci po prostu dokonują operacji na swoim sercu i, i e, zmniejszają jego aktywność, uodparniają się na ból. Tyle tylko, że oczywiście uodparniając się na ból również no, uodparniają się na miłość i jeżeli nie zrobi się z tym po drodze czegoś dobrego, jeżeli nie zreperują potem swojego serca, nie otworzą, to tylko będzie im się wydawało, że kochają tak naprawdę, bo ten przepływ miłości będzie albo zablokowany, albo po prostu ściśnięty. Ten, to ściśnięte serce, ten supeł nie będzie przesyłać miłości ze źródła dalej, a tylko ta miłość jest tak naprawdę miłością, o której tyle się mówi. To przecież nie jest miłość erotyczna, czy przywiązanie, czy nawet uwiązanie czasami. Dzieci również zamykają swoje serca wtedy, kiedy mają różnego rodzaju odruchy serca, kiedy zachowują się w sposób, który dyktuje im serce, robią coś dobrego, chcą pomóc i są za to w jakiś sposób karcone. Jeżeli to jest tylko niedocenianie, to nie jest to aż tak groźne, ale kiedy karci się dziecko za pewne rzeczy, kiedy w momencie, kiedy ono coś robi, dostaje karę, mówi, tak się nie robi, to dziecko się zamyka. I kiedy na przykład dziecko rozmawia, mówi coś dobrego, coś miłego do osoby siedzącej na ulicy, do osoby żebrzącej, czy do jakiejś bardzo starszej pani, czy do jakiegoś starszego pana, czy do kogoś, kto bardzo biednie wygląda, podchodzi, mówi, odzywa się, kierowane sercem. Widzi, że bo dzieci są bardzo empatyczne. Widzi, że coś tu jest nie tak u tych ludzi. I słyszy, że nie rozmawiaj z obcymi, nie rozmawiaj z, z, z nieznajomymi osobami i jest no, odciągane czasem wręcz za rękę od tej osoby. No to oczywiście to jest nie najlepszy element. I to jest coś, co, co powoduje, że kilka takich zachowań i to dziecko przestanie się kierować odruchem serca w tym momencie. Ale są też inne rzeczy. Dziecko robi laurkę dla mamy i w tej laurce pisze mama małą literą, czy mamusia małą literą. Mamusia mówi, no dziękuję, Julciu, bo znam taką sytuację, ale mamusia piszemy dużą literą. I do tego jeszcze mówi to w sytuacji, kiedy są inne osoby. Ja byłam na przykład w tej sytuacji. I dziecko jest zawstydzone. Miało być przytulone, mama miała być szczęśliwa, a efekt jest taki, że ono jest zawstydzone. To dotyczy również występów dzieci, kiedy dzieci występują, kiedy pokazują, co potrafią, kiedy chcą zrobić przyjemność i również dostają z tego powodu krytykę. Znam sytuację, kiedy dziewczynka posprzątała mieszkanie, tak jak potrafiła. To była, to było dziecko w, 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 pierwszych, w młodszych klasach szkolnych. Chciała zrobić mamusi przyjemność. A mamusia przyszła, sprawdziła kurz i mówi, to ma być posprzątane. Już abstrahując od tego, że ta dziewczynka nie garnęła się do sprzątania, to również takie zachowania mogą spowodować, że to serce się zamyka. Serce się zamyka wtedy, kiedy mówimy jakąś, jak dzieci mówią jakiś swój sekret, jakąś ważną dla nich rzecz, jakieś spostrzeżenie i zostają na przykład wyśmiani albo zdradzeni, że użyję tego słowa. Zdradzeni, bo to, co miało być sekretem, zostało przekazane gdzieś dalej. Ja namawiałam do tego, żeby nie mieć sekretów z, dzieci, z dziećmi, ale sekretów w rodzaju zrobiłam coś i niech tatuś o tym nie wie, czy zrobiłem coś i niech mamusia o tym nie wie. Albo wspólnie razem robimy coś, co <laughs> nie chcemy, żeby mamusia wiedziała. A jeśli nie chcemy, żeby mamusia wiedziała, to z reguły nie jest to nic dobrego. Tego rodzaju sekretów nie warto mieć z dziećmi, ale dziecko ma jakieś przemyślenia, dziecko ma jakieś plany i nie musi mówić i nie mówi wtedy, nie mów tatusiowi, czy nie mów mamusi, dlatego że to nie jest nic e, niedobrego, ale po prostu mówi nam to jakby i mówi, wiesz, to jest mój sekret. Ja chciałabym na przykład odnaleźć tak jak Kolumb. To też jest historia, którą, którą znam, kilkuletnia dziewczynka w chyba pierwszej klasie szkoły podstawowej. Oglądała rysunkową książkę, rysowała różne rzeczy, jakieś takie krótkie teksty były na temat Kolumba właśnie i odkrycia przez niego Ameryki. I ta dziewczynka w jakimś momencie y, powiedziała swojej babci, wiesz, babciu, ja to tak bym chciała, jak, jak Kolumb, ja tak kiedyś będę robić, ja, ja będę pływać i, i, i może odkryję nowy ląd. Babcia mówiła jej wtedy, wiesz, w zasadzie myślimy, że już wszystkie lądy na globie żeśmy odkryli, ale kto to wie? Na pewno mogą być jeszcze jakieś, może, czy no może mogą być jakieś fragmenty i tak dalej. No bo oczywiście, no jak tu można odpowiedzieć dziecku, żyjemy w przekonaniu, że raczej wiemy, jak wygląda Ziemia w dzisiejszych czasach, mając wszystkie doświadczenia. Ale jakby nie o to chodzi. Potem w sytuacji rodzinnej, gdzie było bardzo dużo ludzi, babcia z rozbawieniem opowiadała właśnie o tym marzeniu swojego, swojej wnuczki. No i znowu takie serce się zamyka, takie dziecko robi się mniej ufne, czy w ogóle nieufne. Powiedziała coś, powiedziała, bo była kierowana sercem w tym momencie, a, a babcia ją wyśmiała. A babcia może nie tyle wyśmiała, ale zbagatelizowała. Zrobiła z tego coś, co jest nieważne. I tak, bagatelizowanie, niedocenianie wagi tego, o czym mówią dzieci, też powoduje, że zamykają one swoje serce. Dzieci oczywiście zamykają serce wtedy, kiedy mieszkają z jednym rodzicem, a drugi rodzic nie bardzo dba o to, aby być w obrazku, aby był obecny, aby dziecko to miało go wystarczająco dużo. Kiedy rodzice się rozchodzą, a dzieci są z jednym i z drugim rodzicem, kiedy jest to ustalone, kiedy jest się z jednym, a kiedy jest się z drugim i kiedy wiadomo, że każdemu z tych rodziców zależy na tym, aby dzieci z nimi były, dzieci mają się zupełnie dobrze i wcale to nie ma na nich jakiegoś, w przeciwieństwie do tego, co można usłyszeć od niektórych psychologów, jakiegoś niedobrego wpływu. Natomiast wpływ jest niedobry wtedy, właśnie zamykają serca, kiedy jedno z rodziców, no, nie chce się kontaktować, oszukuje, mówi nieprawdę, obiecuje, że przyjdzie, obiecuje, że przyjedzie, obiecuje, że zabierze, obiecuje, że da coś i nie robi tego.
I dziecko czeka, dziecko się cieszy, dziecko z otwartym sercem wygląda przez okno, czy w jakiś inny sposób nadsłuchuje, czy przycho-, przyjdzie już, czy idzie już tata, czy mama. I nie, nie ma tego. I dziecko cierpi. Cierpi jeszcze bardziej wtedy, kiedy mamusia czy tatuś, w zależności, mówi nie najlepsze rzeczy o tym drugim rodzicu. Mówi, widzisz, tatuś cię nie kocha. I to jest wtedy element, który powoduje, że dzieci zamykają serca. Nie chcą cierpieć. Nie chcą cierpieć, nie chcą być sami z tym, z tym swoim jakby bólem, no bo mamusia tutaj postawa taka, tatuś nie przychodzi, więc to dziecko po prostu zamyka swoje serce. Czasem dzieci zamykają też serca, kiedy są, mają sytuację, w której wyśmiewają się z nich rówieśnicy. Kiedy doznają dużo różnych przykrych rzeczy od rówieśników albo widzą w domu przykre sceny. Sceny, które powodują, że, że cierpią. I często dzieje się tak wtedy, kiedy są to dzieci bardzo wrażliwe. Kiedy są to dzieci, które mają wyjątkowo wysoką wrażliwość. Po to, żeby nie cierpieć, żeby nie widzieć tego, co się dzieje, żeby nie, nie współczuć, ale nie w taki sposób, jak wiemy, że można dzisiaj, że można współczuć. Dziecko tego nie wie. Tylko wchodząc w to empatycznie, wchodząc w całą tę sytuację i cierpiąc, cierpiąc ból, to wtedy również zamykają serce. I uwaga, dlatego że rodzice często grają w swoje gry. U mnie w domu babcia z moją mamą grały w grę, która była dla mnie bardzo przykra, którą bardzo przeżywałam. Ja wtedy jeszcze nie wiedziałam, że to jest tylko gra, że one sobie tak mówią, że tak się dzieje, a do tego nigdy nie dojdzie. Ale w tym momencie, kiedy to się działo, byłam absolutnie nieszczęśliwa i myślę, że to był jeden z powodów w moim życiu, dla którego zamknęłam swoje serce. Dzieci, które są bardzo wrażliwe, w ogóle wszystkie dzieci nie powinny oglądać zbyt, yy, oglądać zbyt za wcześnie i za dużo tak zwanych bajek, czyli filmów, które się widzi, ale też cały czas, kiedy dzieci oglądają filmy, powinna być obok nich osoba dorosła, żeby tłumaczyć im różne rzeczy w odpowiednim momencie, żeby te przeżycia nie były silne, żeby właśnie nie było potrzeby zamykania serca i chronienia się przed takim bardzo silnym bólem. Ostatnio oglądałam rozmowę na temat w ogóle filmów i oglądania przez dzieci filmów i, i, i tego, co się potem dzieje, jakie są zaburzenia. Nie ze wszystkim się zgadzam w tym temacie, ale na pewno zgadzam się z tym, co pani profesor mówi o, o oglądaniu filmów, dlaczego nie warto jest dawać tych filmów dzieciom we bardzo wczesnym wieku, a potem dlaczego powinna zawsze być przy tym osoba towarzysząca. No, mówiłam niedawno sama o, w jednym z podcastów, co czyta twoje dziecko, przepraszam, co ogląda twoje dziecko, o tym, żeby mieć do tego odpowiedni stosunek. Ale właśnie chcę powiedzieć, że tu, tutaj pani profesor w sposób naukowy i w, przy tamtym podcaście, i przy tym podcaście jest link do tej, do tej rozmowy, mogą, możecie posłuchać, kochani. Ale właśnie to powoduje bardzo często, że dzieci no, zamykają te serca, żeby nie, nie, ich nie bol-, żeby ich nie bolało i żeby nie odczuwały tak bardzo mocno tych emocji, a można było by im w ogóle tego oszczędzić. Ja sama pamiętam z dzieciństwa e, dwie takie sytuacje, które no, bardzo, bardzo mocno przeżyłam. To były histerie. To, to nie był płacz, to były histerie. W jednym wypadku to była książka Panna z mokrą głową. Moment, w którym pies spalił się, próbując ratować kogoś czy coś z ognia, kogoś z ognia. I pamiętam taki fragment, ponieważ jego wierne psie serce kazało mu iść za jego panią. A tak mocno to odczułam. To był okres, kiedy ja byłam bardzo czuła na, na ból zwierząt i, i na wszystko, co się dzieje się im niedobrego. I to jest też normalne. Dzieci są otwarte i niech zostaną otwarte. Nie warto jest im tego zamykać. Ale to zdanie spowodowało, że no dostałam po prostu histerii jakiejś. Tak bardzo była, byłam wrażliwą osobą. Jako kilkuletnia dziewczynka oglądałam też, zupełnie niepotrzebnie pozwolono mi oglądać ten film, a potem ktoś powinien przy mnie być i zamiast mówić, no nie płacz i nie, nie nazywać mnie histeryczką i nie mówić o mnie w jakiś sposób przykry, bo taka była sytuacja, może nie tyle przykry, ile i taki prześmiewczy trochę. A oglądałam film Czarownica, to jest film, film, jak dziś pamiętam, z Mariną, Mariną Vlady, gdzie też no, ukaminowano tę dziewczynę. Sąsiedzi zabili ją, rzucając w nią kamieniami. I to akurat w takim momencie, kiedy ona chciała pójść do kościoła, do ich kościoła.
Wtedy też była histeria, wtedy też były, były łzy, ale w tym momencie trzeba radzić sobie z dziećmi tak, żeby je utulić, wytłumaczyć, coś y, powiedzieć o tym, że, że czas, świat bywa niedobry, ale to nie jest tak, że jest zawsze tak i wszędzie tak. Natomiast absolutnie nie zostawiać dziecka samego z tym, bo jeżeli się dziecko wyśmiewa, czy mówi się o nim najlepiej, to tak jakby się zostawiło samo. Czyli te akty wrażliwości dzieci, ta empatia dziecięca, warto, żeby zostawała, tylko warto, żeby ją w odpowiedni sposób tonować jakby, ale tonować, a nie powodować, żeby dziecko się zamykało. Warto jest dzieci uczulać na różne dobre rzeczy, uczyć współczucia, uczyć również dobrych innych emocji. Wspólnie jest tylko współczucia, czyli na przykład wspólnie z dziećmi robić pewne rzeczy dla ludzi potrzebujących tego. Wysłać dziecko z pieniążkiem do pana, wyjaśniając, że to może panu się przydać do tego, żeby mógł sobie kupić jedzenie. Ja pamiętam, jak moja starsza córka miała, robiła ze, ze, z dziećmi, wówczas to, to, to były dzieci jej partnera, przez kilka lat była z, e, rozwodnikiem, który z osobą, która się rozeszła z, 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 ze swoją żoną i miał dwie córki, bardzo o nie dbał. To był, to był właśnie przykład, jak można zachować y, relacje z dziećmi. Był naprawdę bardzo dobrym ojcem, ale też matka y, absolutnie w tym dobrze uczestniczyła i tych dzieci nie było widać tutaj żadnych e, jakichś wyzwań z tym związanych. Do tego jeszcze Magda bardzo mocno wchodziła wtedy w tę rolę takiej macochy, nie lubię tego słowa, no ale tak to się po polsku mówi. I na przykład na, przed świętami organizowała z tymi dziewczynkami paczki. Robiła paczki dla bezdomnych, to w Kanadzie nazywa się B A M, taka osoba. I wspólnie z tymi dziećmi w Wigilię, zanim zasiedli do stołu, jeździli właśnie w takie miejsca, w których można było te osoby spotkać i ci ludzie dostawali paczki. Paczki, nie pieniądze. I w momencie, kiedy robiono te paczki, kiedy one robiły te, te paczki, Magda rozmawiała z nim, wyjaśniała im pewne rzeczy, mówiła właśnie o tym, co, co to jest współczucie i jak, w jaki sposób to współczucie można zamienić na działanie. A zatem te odruchy dobre, dziecięce odruchy serca dobre, trzeba podtrzymywać. Nie można ich bagatelizować, nie można wyśmiewać się z dzieci, kiedy czują mocno. Warto to tonować wyjaśnieniami takimi ogólnymi na temat świata, które mogą to, to odczuwanie w tym momencie zmniejszyć, ale tylko po to, żeby nie bolało je za bardzo. Natomiast trzeba, warto otrzymywać otwarte serce. No i kochać te dzieci, samemu emanować miłością. I wtedy tak, i wtedy dzieci będą miały otwarte serce. Będą wchodzić w życie z otwartym sercem, jeżeli jeszcze po drodze nauczymy je różnego rodzaju kompetencji, będą widziały w domu różnego rodzaju zachowania, które pozwalają żyć z tym otwartym sercem na tyle, żeby nie czuć za bardzo bólu, to będziemy mieli pięknych, wspaniałych, dorosłych ludzi, takich, jakich życzylibyśmy sobie na tym świecie. Mam nadzieję, że, że wyciągniecie coś z tego, kochani, że to się przydało. Dajcie znać w komentarzach. Dziękuję bardzo.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli podoba Ci się nasza audycja, daj jakiś znak nam i światu. Daj lajka, zrób subskrypcję, napisz komentarz, powiedz o nas innym. Z góry dziękujemy. Razem możemy więcej. Do usłyszenia.